Siemanko, witam wielce czcigodnych oglądających ten filmik. W dzisiejszym filmiku zobaczymy sobie, jak są zbudowane te oto filtry wewnątrz. Są to filtry stosowane w serii ciężkiej Ursusa Zetora, tam gdzie zamiast filtru odśrodkowego, tak zwanego bąka, jest już przystawka na wkłady filtrów wymiennych. Standardowo stosujemy tam filtry o oznaczeniu PP882, czyli tak jak tutaj właśnie na tym filterku widać, jest to numer katalogowy 64 00 10 06. Natomiast reszta filterków to są po prostu odpowiednie zamienniki do tego numeru. Nie będę tutaj w tym filmiku mówił o półce jakościowej, skupimy się tylko na półce cenowej, ponieważ tutaj nie będzie nie wiadomo jak wnikane w szczegóły techniczne, po prostu zobaczymy sobie i jak one są zbudowane wewnątrz. Najdroższy filterek w tym zestawieniu kosztował mnie 38 zł, a najtańszy złotych kosztował 17. Także można by było mieć dwa najtańsze filterki w cenie jednego najdroższego. Więc tak, ustawiłem je właśnie tutaj te filtry względem tego, ile kosztowały mnie one. Najdroższy w zestawieniu jest oto właśnie ten MAN filter. To jest W1130 i to jest filtr wykonany w Niemczech, Made in Germany. Następny w kolejce jest Made in Poland, filtr Filtron OP569. Ten filterek kosztował mnie całe 27 zł. Następny w zestawieniu jest filtr marki Ursus i ten filtr kosztował mnie całe 25 zł. Tutaj mamy filtr firmy Sędziszów. On tak samo jak filtr oryginalny Ursusa również kosztował mnie 25 zł. No i ostatni, najtańszy w zestawieniu to jest filtr Exmod PO882. No i ten filtrek kosztował mnie złotych 17. Także po kolei zobaczymy sobie, jak one wyglądają. No i zaczniemy później ich rozbiórkę. Więc tak, pierwszy to będzie filtr firmy MAN. Tak oto się prezentuje. Zwykła czarna obudowa. Dodam jeszcze, że sprawdzimy sobie odporność tej oto właśnie powłoki lakierniczej, jak ona się tam zachowuje przy zarysowaniach, ponieważ w niektórych filtrach, z tego co się da spotkać, ona jest bardzo słaba i wygląda tak, jakby filtr był oblepiony farbą, a nie nią pomalowany. Tutaj filtronik.
Również czarna szata graficzna. Puszka jest jakby troszeczkę mniejsza względem filtru MAN. Następny oryginał Ursusa. Czarna szata graficzna również. Jest troszeczkę większy od filtru Filtrona. No, w sumie bardzo porównywalny do wielkości filtra MAN. Następny filterek z Sędziszów. Tutaj mamy ładnie pokolorowany czerwony filterek. Wygląda identycznie jak właśnie filtr oryginalny Ursusa. Oczywiście większy jest wielkością od filtru Filtrona. No i porównywalny, bardzo porównywalny z filtrem firmy MAN. No i ostatni filterek Exmod. To jest również czarna obudowa, bez żadnych oznaczeń. Wielkościowo niemal identycznie jak filtr Mana. Oczywiście od Filtrona jest większy gabarytowo. Tutaj już bardzo, bardzo porównywalna wielkość. Bardzo porównywalna wielkość. Dobra, także mamy tutaj te właśnie oto filterki rozpakowane. Teraz biorę sobie flexa, szlifierkę kątową i będę je sobie otwierał. Wszystkie filterki zostały przecięte właśnie. Jeszcze jeżeli chodzi o budowę tych filtrów, to te filterki są zbudowane w taki sposób, że posiadają wewnątrz dwa zaworki. Pierwszy zaworek to jest zaworek zwrotny, który zapobiega cofaniu się oleju. Natomiast właśnie w przypadku ciężkiej serii Ursusa ta przystawka, która tam jest, ona oryginalnie ma taki otworek, którym i tak sobie olej będzie uciekał, bo ten otworek jest jakby za filtrem i tak tam tym otworkiem ciśnienie jest jakby olej, ten, który tam jest sobie, będzie mógł uciec z magistrali, więc no w tym przypadku ten zawór zwrotny tutaj nie jest, że tak powiem, wykorzystany. Drugi zaworek to jest zaworek bypass, czyli taki zaworek, który się otwiera w przypadku zatkania filterka. I ten zaworek bypass jest tutaj ustawiony w okolicach około jednego bara, czyli otwiera się on wtedy, kiedy różnica na wejściu filtra i wyjściu Czyli tak jakby tutaj na wejściu, czyli tutaj tymi dziurkami, a na wyjściu będzie różnica ponad 1 bar, wówczas zaczyna być puszczany obieg oleju bez filtracji i taką właśnie mamy sytuację wówczas, kiedy nam się zapcha filterek, bądź mamy bardzo gęsty olej wlany, typu na przykład 15W40 i mamy ekstremalnie niską temperaturę, czyli przypuśćmy minus 30 parę stopni i on w takich warunkach, zanim zacznie nam filtrować, to część oleju niestety do wyrównania ciśnień będzie nam chciało przejść przez ten zaworek bypassu. Dlatego ja zalecam stosowanie takich olejów typu 10W40, on jest znacznie szybciej, to wszystko dociera i nie jest tak gęsty w niskich temperaturach. Więc tak, tutaj mamy filtr Mana i jak on jest zbudowany. No widać na wejściu są takie 4 otworki, oczywiście uszczelka. Tak to wygląda. Tutaj mamy taką membrankę. Ta membranka to jest właśnie zaworek zwrotny. Po prostu ona nam zamyka możliwość wypływania oleju z filtra. To jest, podejrzewam, jakieś VQM tworzywo, takie silikonowe. No i tutaj mamy wkład. Tak tutaj to wygląda. Widać tutaj na tych flisach są takie przeprasowania, żeby nam tych jakby ciśnienie przy już delikatnie brudnym filtrze nam nie zamykało tych flis. Są właśnie takie przetłoczenia, żeby po prostu się robiła i tak szczelina. A tutaj w tym miejscu jest właśnie zaworek bypass. On jest tam na sprężynce. To jest jakieś takie tworzywo gumopodobne tutaj. No jak widać jest dość to elastyczne. Ciekawe, czy da się to łatwo połamać, ponieważ <laughs> zdarzają się takie sytuacje, że w niektórych filterkach po prostu te dekielki potrafią sobie odpaść, ale akurat jeszcze nie miałem takiego przypadku z takimi bardziej firmowymi, tak jak te tutaj, ponieważ ja tam nie mam żadnych uprzedzeń do żadnejkolwiek firmy, po prostu stosuję co jest. No i oczywiście co jest w dobrej cenie. No także no tutaj widać jest dość to wszystko miękkie. O, można go sobie trochę pozginać tutaj. Dobra, to mamy wkład. No i tutaj jest taka sprężyna dociskowa, to taka bardziej w formie takiego talerza jakby. Po prostu nam dociska ten wkład do tego oto tutaj dekla. Dobra. Zobaczymy sobie, jak wygląda powłoka lakiernicza.
No, muszę przyznać, że dosyć fajnie to wygląda. Widać, że naprawdę dosyć dobrze ona tutaj przywiera do metalu, więc raczej myjka tutaj dla tego filtra nie jest straszna. Następny w kolejności to jest filtr Filtron. Tutaj mamy 6 otworków na wejściu. No i oczywiście uszczelka. Tak to wygląda. Zaworek zwrotny. Tutaj jest wykonany najprawdopodobniej z NBR-u. Tak to wygląda. No i dostaliśmy się do gwoździa programu, czyli sam wkład. Zobaczymy. No ten wkład tutaj jest znacznie, znacznie sztywniejszy. Naprawdę tutaj, żeby cokolwiek zrobić, to trzeba więcej siły użyć. To tak o. To jest właśnie sztywniejsze wszystko. No i tutaj mamy sprężynkę taką zwykłą, dociskającą wkład. No i zobaczymy, jak tu wygląda powłoka lakiernicza. Ogólnie bardzo, bardzo podobna jakość jest do powłoki filterku firmy MAN. Następny w kolejce jest filtr Ursus. Tutaj mamy otworki podobne właśnie jak w filtrze firmy Filtron. Tutaj widać zawór zwrotny również z tworzywa najprawdopodobniej NBR. No i mamy wkład. Wkład również bardzo sztywny. Ciężko cokolwiek tutaj w nim zrobić. O, nawet powiem Wam, że jest sztywniejszy ten wkład niż wkład w filtrze Filtron. Także no, na razie do tej pory jest, że tak powiem, to najsztywniej zrobione. Zaworek tutaj jest jakiś kompozyt, taki bardzo podobny do Mana. A jeszcze czy wrócimy na chwilkę do Filtrona. O, to to samo jest, taki gumowany zaworek. Także tak to wygląda. Widać tutaj przytłoczenia również są. Ale jeszcze jeżeli chodzi o bibuły te filtracyjne, to do nich wrócimy.
Tutaj mamy sprężynkę taką również talerzową. No i powłoka lakiernicza. No tutaj to powłoka dużo bardziej delikatna jest. Tak z własnego doświadczenia powiem Wam, że dwa razy myjką można umyć i zacznie nam to farba po prostu odłazić. Ale dużo, dużo delikatniejsza jest. Tak jak na przykład zarysujemy sobie może tutaj coś takiego. Dużo, dużo delikatniejsza. Dobra. Następny w kolejce filtr Sędziszów. Bardzo wykonanie podobne do filtra Ursusa. Praktycznie identyczne. Tutaj mamy ten zaworek zwrotny, również jakieś tworzywo typu NBR. No i wkład tutaj filtracyjny. Również bardzo sztywny. Przetłoczenia tutaj również są widoczne na tym. Chociaż na tym właśnie filterku Ursusa jest jakby to bardziej wytłoczone. Tutaj bardziej wygląda tak te wytłoczenie jak w filtrze Filtrona. No w Manie jest mniejsze zdecydowanie. Zaworek tutaj bypass, również taki na sprężynce, jakiś gumowany. Tutaj sprężynka talerzowa jest zastosowana. No i zobaczymy, jak to wygląda. Taka powłoka bardzo podobna do powłoki tego filterka firmy Ursus. Naprawdę bardzo to łatwo schodzi. A no bardziej ten filtr jest oblepiony farbą niż pomalowany. No i został nam ostatni filterek w tym zestawieniu i to jest filtr firmy Exmod. Tutaj ten dekielek jest bardzo podobny do tych filterków Filtrona, Sędziszowa i Ursusa. Zrobione tutaj, tych otworków więcej jest. Tutaj mamy zaworek zwrotny, również tworzywo typu NBR jakiś. Tutaj mamy wkład.
Wkład również jest bardzo sztywny. Można by powiedzieć, że jest bardzo zbliżony do sztywnością do wkładów Sędziszowa i wkładów Ursusa. Naprawdę ciężko tutaj cokolwiek jest zrobić z tym. Flisy są też wytłoczone. Bardzo podobne do filtru Sędziszów. Tak, najbardziej podobne do tych wytłoczeń, które są w filtrze Sędziszów. Tutaj również jest ten zaworek taki gumowany bardziej. Także tak to wygląda. Naprawdę są sztywne te filterki. Sprężyna taka standardowa. No i zobaczymy, jak z powłoką lakierniczą jeszcze. No muszę powiedzieć, że naprawdę się fajnie trzyma. No i to jest porównywalne bardzo do tego, co mamy tutaj w filtrze firmy MAN, jeżeli chodzi o wytrzymałość tego oto lakieru. Czyli myjki można spokojnie używać, nie powinno nam się tutaj nic stać. A jak widać, kurczę, ciężko w ogóle do blachy jest. Ciężko jest w ogóle dotrzeć tutaj do blachy. Tutaj zobaczymy jeszcze raz. <laughs> Muszę Wam powiedzieć, że ta powłoka wygląda nawet bardziej twardo niż ta na filtrze MAN, który jest najdroższy w zestawieniu, a ten filterek jest najtańszy dla przypomnienia. Jeszcze zobaczymy tutaj z filtronem. Można by powiedzieć, że to tak bardziej przypomina filtrona, jeżeli chodzi o jakość tutaj tego lakieru. Dobra. To mamy tak zrobione, że są powyciągane wkłady. No i następny etap. Zobaczymy, jak wyglądają tutaj te wnętrza tych wkładów. Dobra, porównamy sobie wielkość tutaj wszystkich wkładów.
No i jak się tu prezentują? MAN, Filtron, Ursus, Sędziszów, Exmod. Wszystkie są do siebie bardzo podobne, poza Filtronem, który jest widocznie niższy. Dobra, teraz zobaczymy sobie, co tutaj dalej jest. Dobra, wszystko wyjęte. Zaraz postaram się to jakoś poskładać, żeby wam zmierzyć. No, a tutaj dekielek nam odpadł. Drugi nam odpadł. Tu właśnie widać sprężynkę na zaworku. No i wnętrze tutaj filterka mamy taką perforowaną blachę. Dość giętką. Dobrze, tak to wygląda. Ja teraz postaram się jakoś to złożyć. Zmierzę i zaraz do Was wracam. Już jestem ponownie. Bibuła tutaj z filtra Filtron ma około 270 cm długości. No jest taka dosyć sztywna. No i tak to wygląda. Dobra, bierzemy się za Filtrona. No tutaj jest <laughs> dalej to wszystko bardzo sztywne. Ale udało nam się tutaj odkleić dekielek jeden i ten zaworek. No tego nie można odkleić za bardzo. No tego za bardzo nie można odkleić tutaj. Zupełnie inne wykonanie niż w Manie. Tutaj normalna taka perforowana blacha. Tutaj widać, że tak jakby olej jest w ten sposób skierowany, aby był bardziej linearny przepływ najprawdopodobniej. Ale tutaj widać, że prześwit jest ładny. Nie widać jakichś takich opiłków metalu niedorobionych, tych przetłoczeń. No dosyć fajnie to wygląda. Dobra, mierzę ten właśnie papier filtracyjny i zaraz wracam.
Już jestem ponownie. Wkład tutaj w filtronie jest dłuższy od wkładu, który jest w Manie i ten około 320 cm długości posiada. Oczywiście około, ponieważ no nie dam rady tego idealnie tak zmierzyć, ponieważ on troszeczkę taki pofalowany jest, ale definitywnie jest dłuższy od wkładu w filtrze MAN. Dobra, teraz będzie oryginalny Ursus. Tutaj wnętrze dalej pozostaje sztywne. Dekielków oderwać, muszę powiedzieć Wam. O! <laughs> Bardzo ciężko jest to zrobić. Tutaj przytłoczenia są bardzo podobne do Filtrona. Również wygląda to dobrze. Nie widać jakichś niedocięć materiału specjalnie, ani jakichś tam opiłków, które mogą się oderwać podczas pracy. Także myślę, że jest to wykonane w porządku. Teraz zmierzę sobie bibułę. Bibuła ma tutaj około 290 cm, czyli na razie plasuje się tak w środku stawki. Ogólnie również bardzo fajnie ona tu wygląda. Nawet powiem Wam, że sztywniejsza jest od tej właśnie z Mana, a tu bardzo podobna do Filtrona. Dobra, następny filterek Sędziszów. To jest również tutaj sztywne. Zobaczymy, czy damy radę coś oderwać. Czyli bardzo podobne tutaj <laughs> do filterka oryginalnego Ursusa, jeżeli chodzi o trzymanie się tych boków. Tutaj taki sam rodzaj wykonania tego jak w Filtronie i w filterku firmy Ursus. Tylko tak w niektórych miejscach, nie będzie pewnie tego widać, ale takie jakby frędzelki troszeczkę wiszą. Tak jakby troszeczkę blacha była nie do końca docięta.
Tutaj w Ursusie tak tego nie widać, natomiast tu tak no niespecjalnie mi się to szczerze mówiąc podoba. Dobra, biorę się za mierzenie bibuły. Po pomiarach wyszło, że długość tej oto bibuły wynosi 280 cm. Oczywiście tutaj te pomiary, tak jak mówię, to są takie bardziej w przybliżeniu. I powiem Wam, że jest troszeczkę bardziej miękka od tej bibuły, która jest w filtrze Ursusa. Ogólnie najmiększa ze wszystkich. Najbardziej miękka jest ta właśnie bibuła ze wszystkich wcześniejszych filterków. No i ostatni Exmod. Dalej sztywny. O. No, ale tych dekielków tutaj nie dam rady oderwać. Się wygina blacha, a nie chce puścić. Dobra, udało się. Ale to było tutaj najbardziej sklejone. Ta wewnętrzna część wykonana jest tak jak w pozostałych filtrach oprócz Mana. Docięte jest to fajnie. Nie ma jakichś tutaj frędzelków, tak jak właśnie w poprzednim filterku. Także powiem Wam, bardzo fajnie to wygląda. Dobra, także będę mierzył teraz bibułę. Zmierzyłem tą bibułę w filtrze Exmod i ona jest najdłuższa. Z moich pomiarów wynika, że wynosi 340 cm długości. Jeżeli chodzi o samą strukturę, to jest najbardziej podobna do filtrów z Sędziszowa. Bardzo, bardzo podobny. Poza kolorkiem praktycznie wygląda na identyczną. Także tak wyglądają te filterki wewnątrz.
No i podsumowując, ten najtańszy filterek wcale nie wypadł jakoś najgorzej. Wykonanie naprawdę fajnie wygląda. Tutaj wiadomo, wszystko jest ok, no bo poza tym właśnie tutaj sędziszowym troszeczkę to mi się nie podoba. Te frędzelki, które tutaj można zauważyć w tych przetłoczeniach. Być może tutaj nic z tego się nie odrywa, ale no jednak sam fakt, że coś tutaj takiego jest troszeczkę niedociętego, to według mnie jest troszeczkę zrażający. Także na tym właśnie zakończymy ten cały test. Teraz poskładam, posklejam, pospawam i założę do ciągnika. Trzymajcie się, na razie.